Kurwa. Aha, Anakin na piątym levelu, no super. A zaraz użysz bekę 100%, że ja go przyciągnę, moje nie zadziała i on mnie przyciągnie i zdechnę.
Ty, dołączył do niego jakiś typ.
Tak? W końcu, teraz w końcu? Ja pierdolę. Zajebiście, tak. Jeszcze nie wiem, gdzie on polas, kurwa. Aha, gdzieś na środek mapy, jak zawsze. Wkurwia ten kabel.
Oczywiście gra się zbagowała i gra myśli, że jestem dalej w menu wyboru postaci.
No żeż kurwa mać. Jeszcze on się <laughs> zjebał sam. Widziałeś to. Kurwa.
Mhm.
Dobra, dla mnie trochę niebezpieczne tu być. O. A tu jeszcze gorzej. Dobra, czekam na opodniczki. A on się cofnął tam kawałek dalej. No Freeza mam już, tak? Elegancko. Ojeju, no super rzecz, kurwa. No kurwa, nie wierzę. Dobra, mam więcej HP, debilu. Łatwo. Szkoda, że nie wypadł. Oczywiście pusiał, kurwa, polecieć po tej jebanej kontenio. Ja pierdolę po prostu. A innym razem jak tego, kurwa, kogo my tam wyjebaliśmy wtedy? Anakina czy kogo? Nie wiem też, kurwa. Bo poleciał, kurwa, w prawo, tak w pizdu, kurwa, jak nie powinien, nie? Ja pierdolę, jak to przyciągnięcie jest popierdolone, kurwa. Albo jak puszuję czasem, kurwa, tam przyciągnąć, to jest chyba najlepsza rzecz. <laughs> No ale tak, no nikt nie mógł bić? O, jaki sposób. A tak to nagle, kurwa, od razu.
Mhm.
Takie 50-50 na zewnątrz, kurwa. Chyba że Makarena, czy gdzieś oni poszli. O, górę mają. Makarena, Makarena. Usiądź sobie tam, albo schowaj się, żeby cię nie widzieli, niech idą na mnie. Będzie się im strzelał plecy, ale czekaj, czekaj, wiesz, tak jeszcze nie od razu, żeby... O kurwa, na ciebie idzie. Chyba? Czy nie? Jeżeli strzeli komuś plecy, ale żeby się do mnie obrócił, nie? Że mógł... No, Lukasz, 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 no, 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 wal, wal, wal. No kurwa, to gra jest gówno! Żyk. Pierdolę po prostu. Szarże se odpal, debilu jebany. Aha, postać jak kuta stana, bo mnie uderzył plecy, no tak. Żadnych obrażeń dostałem, też ciekawe. Bawi się tam z tamtym kolegą? O, fajny rzut mieczem. Czekaj, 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 muszę mieć duszenie. Teraz mam.
Jesteś bez wartości.
O Jezu, kurwa. Jeszcze jakby to duszenie chciało też zadziałać w odpowiednim momencie, a nie, że kurwa nic się nie dzieje.
Nie ukryjecie się.
Ten Łukaszem se ten kurwa stanął, ja pierdolę.
Gdzie on jest?
Po lewej. Pizdnił tamtą, o właśnie.
Nie.
No to czekamy dalej. Ale kuma coś chciałem zrobić, nie? Za pierwszym razem prawie wyszło, to kurwa lekko poza zasięgiem był i chuj, nie?
Mhm.
Bo Lukasz oczywiście musi zapierdalać 500 km kurwa na piechotę. Kurwa kom, kum. <laughs>
No właśnie, wiemy, co jest piękne.
O, do góry se siedzi. O, pomacha mi. Pokuszę i trochę wyjście, czekaj.
Obłęd konający.
Teraz wyjdzie na pała jak debil, kurwa. Kom, kurwa, kum. <sighs> Gdzieś po prawo poszedł ten debil. Za mną jest.
Mhm.
Ten sam manewr, nie?
Jaka szkoda.
Spierdalaj z tym pushem downie, kurwa. Z Matriczek, kurwa. Matrix, Ja pierdolę po prostu, zaraz się tam wjebie na pałę, kurwa, na nich.
Nie ukryjecie się.
Tego debila w sumie mógł ujebać, bo kurwa, no. HP nie ma prawie.
On cię zdradza.
Mango, łatwo. Debil. Się pokusił jeszcze atakować, jak ma 0 HP, kurwa. No ja pierdolę, a ten nic nie robi. Ten stanął jak kutas, jak wryty, kurwa i chuj.
Bo wiesz, on
Podleć, kurwa, do niego na mecz i strzelaj do niego.
respektuje 1 na 1.
Jedi są martwi.
Co? Wal mu na pizdę w ryj.
On respektuje 1 na 1.
Wal, wal, wal. Ojej. Instant Mightyka dostałem, kurwa. Nie zdążyłem się nawet wychylić. No ja pierdolę po prostu. Chciałbyś, kurwa, tego pusza, nie ma, kurwa. Jakby...
Nie uciekniesz.
A, będzie uciekał sobie jeszcze jak... No tak.
Nadzieja cię oślepi.
Fajne. Chwyciło go jednak, dobra.
Mhm.
Myślałem, że rzut mieczem go zabił, kurwa, z metra. Jeszcze się żaden niespokojnie wyszedł. Magia.
Jeszcze. Czas na totalną eskalację.
Chyba ta. No to chyba ta, nie?
Kum. Ej no.
Ale by się znaczy... <laughs> Pieska se kurwa wzięli. No jela. Jesteś tu gdzieś?
Mhm.
No to... O, ale to bardziej koło mnie byś musiał być. Dawaj, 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 kurwa, tu jest. Uważaj za tobą. No nie wierzę, kurwa, w tą grę.
O, fajnie. Mi by tak się nigdy nie udało.
Pewnie, że nie. Bawimy się w gonito, kurwa, z busy. A jemu się nic nie stanie, tak, kurwa. No kurwa mać! Ja pierdolę! Dobra, po chamsku. <clears throat> Ja wam kurwa za w dupę sadzę teraz.
Ten jak wydarzeja.
<laughs> Czyli nie jest to dobry pomysł, ale chuj. Albo może nie jednak? Bo zaraz się okaże, że 10 Jediów wezmę, kurwa. Aha, no te. Ja sobie nie przypominam, że w ogóle kiedyś odrzucenie, kurwa, jebanego, kurwa, ciubaki się robiło, ale przeciwko mnie, no to pewnie, kurwa, <laughs> albo przeciwko tobie. Tak jak teraz, kurwa, super. Albo Detonik Hana, o, uważaj. O Jezu. Jestem zjeb, dawaj, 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 dawaj. No kurwa mać. O Jezu. No odpal tą dwójkę, kurwa, jeszcze zdech przez to. Jezus, kurwa. Fajna gra, super gra, kurwa, ja już nie żyję praktycznie. Idzie ten debil. Masz już coś, czy nie masz?
Nie.
Nic. Super. Nie mam HP w ogóle. Zajebista gra, najlepsza, kurwa, na świecie. Jebany, nieśmiertelny chuj. Spadnie którykolwiek w ogóle? A, oboje. S. Ja pierdolę, co za gówno, kurwa. Kurwa, 10 razy odpalałem tę dwójkę, nie już tym zdech, kurwa, zanim by się odpaliło. No super, kurwa.
Pytanie, wykrzyknik.
<laughs>